Cześć, tu Magda z kanału Mój Mały Eden. Czy Wy widzicie to słońce? W końcu wideo w ogrodzie, nawet okulary przeciwsłoneczne musiałam ubrać. Dzisiaj będziemy rozmnażać rośliny przez podział. Jeśli masz duży ogród lub budowa domu, a w moim przypadku garażu, pochłonęła cały budżet, a na rośliny nie starczyło pieniędzy, to warto rozmnożyć rośliny wegetatywnie przez podział. Wczesna wiosna to dobry czas na podział roślin. Czasami byliny i trawy kosztują sporo, a my dla fajnego efektu potrzebujemy od pięciu do dziesięciu sztuk na metr kwadratowy. Prawdziwy ogrodnik umie rozmnażać rośliny. Rozmnażanie przez podział jest może mniej wydajne niż sianie nasion, ale ma same zalety. Rośliny podzielone powtarzają cechy rośliny matecznej, a poza tym jest szybkie i jest duża szansa, że już w tym roku Wasze rośliny zakwitną. A dodatkowo możemy zrobić komuś fajny prezent w postaci jej, jego ulubionej byliny. Ja w tym roku chętnie podzielę się imperatą cylindryczną, bo za bardzo mi się rozrosła. Na potrzeby tego filmu sprawdziłam ceny ostróżki w moim ulubionym niebieskim kolorze. Jedna sztuka tej byliny kosztuje około piętnastu złotych. Z jednej sadzonki ostróżki mogę zrobić trzy do czterech sztuk. Jaka oszczędność kasy! Zapraszam na ten odcinek, zasubskrybujcie mój kanał i włączcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Przygotowałam dla Was następujące byliny, które dzisiaj podzielę. Pysznogłówkę, rozplenicę, trawę imperatę cylindryczną, rozchodnik, aster i moją ulubioną ostróżkę. Potrzebne będą ostry szpadel, piłka, sekator. Kępy lub karpy rozdzielamy na kilka części w zależności od wielkości byliny lub trawy i sadzimy bezpośrednio do gruntu lub do doniczki, jeżeli chcemy przygotować rośliny na później. Warto doniczkę z rośliną zadołować w ziemi, na przykład na za rok. Posadzoną roślinę podlewamy. A teraz do dzieła. Rozchodnik. Można spróbować go ręcznie podzielić na mniejsze części. Zobaczcie, z jednej karpy delikatnie rozrywamy. Uważamy na korzenie, żeby jak najmniej korzeni zniszczyć. Okay. Zobaczcie, z jednej karpy mamy sześć. Kolejna pysznogłówka. Oczepujemy trochę z ziemi i też delikatnie rozrywamy. Patrzymy, jakie jest ułożenie korzeni. I takie małe karpki sobie posadzimy. Tutaj mamy imperatę cylindryczną, moją ulubioną trawę. Nawet wykopując, ona się łatwo dzieli. Wystarczy delikatnie rozerwać i z jednej imperaty mamy kilka. Podobnie można zadziałać z astrem.
Raz. Wcale nie trzeba być za bardzo delikatnym przy rozdziale bylin. Próbujemy znaleźć. Jeżeli mamy problem, to ocinamy sekatorem. Ok, z jednej mamy cztery. I ostróżkę. Ostróżkę z reguły dzielę ostrym szpadlem. Troszeczkę ją rozdzielę, żebym widziała, gdzie ta bryła korzeniowa przebiega. Szukam miejsca, żeby jak najmniej zniszczyć. I, i jednym ruchem. I z jednej karpy mamy trzy. Największy problem stanowi rozplenica. Moja rozplenica już się dosyć rozrosła i traktuję ją, podobnie jak miskanty, piłką. Po prostu przecinam. Jest to <laughs> trudna praca. W dowolnie wybranym miejscu. Trudno ją rozerwać. Miskanty tak samo, więc ostra piłka się przyda. O, już trochę łatwiej. I jeszcze troszeczkę. O i taką karpę podzieliłam na dwie części. Zazwyczaj dzielę ją na cztery, czyli z jednej rośliny otrzymujemy cztery. To już wszystko w tym wideo. Biegnę zasadzić podzielone byliny i do zobaczenia w kolejnym wideo.